Czy wentylatory w komputerze są w ogóle istotne? Pewnie nie jeden z Was zadaje sobie to pytanie, na które postaram się w dzisiejszym materiale odpowiedzieć i to nie poprzez teoretyczny bełkot, a na podstawie rzeczywistych testów z wykorzystaniem kilku obudów i różnego rodzaju wentylatorów. Żeby nie zanudzać, zerknijmy najpierw na test wykonany w obudowie Silver Monkey X Crate, który powie nam, czy wentylatory są w ogóle potrzebne i ile nam dają. Wykonałem test z założoną szybą na przodzie obudowy. Włączone wentylatory y, pozwalają na zmniejszenie temperatury procesora o nawet trzynaście stopni. Niestety skutkowało to zwiększonym poziomem głośności i zamiast trzydziestu sześciu i pół decybela uzyskałem czterdzieści pięć i cztery dziesiąte. Podczas grania w Fortnite i po pomiarze G P U wyłączone wentylatory powodowały throttling i temperatura zatrzymała się na osiemdziesięciu sześciu stopniach. Poziom głośności również był niziutki, bo wynosił trzydzieści sześć i pół decybela, podobnie jak w poprzednim pomiarze. Przy włączonych wentylatorach karta graficzna osiągnęła osiemdziesiąt dwa stopnie bez throttlingu i poziom głośności wynosił czterdzieści cztery i siedem dziesiątych decybela. Warte zaznaczenia jest, że zastosowane w tej obudowie fabryczne wentylatory, na których przeprowadziłem test, są dosyć głośne i przy zastosowaniu na przykład Fluctusów zamiast tych oryginalnych poziom głośności nie osiągałby aż tak dużych różnic, o czym w dalszej części materiału. Dobrze, teraz wiemy, że wentylatory się przydają. Oczywiście to była raczej formalność, ale teraz wiemy skalę ich mocy. Wiemy, jak duży mają wpływ, e, na temperatury, na, e, kulturę pracy całego zestawu. Dobrze, teraz przedstawiam Wam test w obudowie niedawno testowanej na kanale, a mianowicie x-kom Case V dwadzieścia jeden, która ma dosyć zabudowany przedni panel oraz sporo wygłuszeń w środku, bo jest to góra, e, sek-, em, panel od sekcji serwisowej, przód, a także, e, bok od tego miejsca, gdzie normalnie jest okno w obudowie, <clears throat> a w, tutaj akurat nie ma okna. Zmieniłem w niej wentylatory na Fluctusy od Endorfy w tej samej konfiguracji co domyślne wentylatory. Test przy prędkości obrotowej tysiąc R P M. Jak możecie zauważyć, w przypadku obciążenia G P U w grze Fortnite domyślna konfiguracja pozwalała na niższe temperatury około jeden stopień Celsjusza, ale za to poziom głośności na Fluctusa był tak niski, że kompletnie nie było słychać, że komputer jest uruchomiony i że wentylatory się kręcą. I co ciekawsze, musiałem odkręcać boczny panel, żeby sprawdzić, czy wentylatory się na pewno kręcą, bo nie wierzyłem danym uzyskiwanym w H W Info o obrotach wentylatorów. To pokazuje, że tracimy jedynie, y, jeden stopień, ale za to zyskujemy gigantyczne, y, gigantycznie na kulturze pracy. Dobra, granie graniem, ale trzeba by spojrzeć jeszcze na kwestię procesora. Podczas obciążenia syntetycznym benchmarkiem Prime dziewięćdziesiąt pięć zaobserwowałem praktycznie kopiuj wklej sytuacji z gry Fortnite. Procesor był cieplejszy o nieco więcej niż jeden stopień w porównaniu do domyślnej konfiguracji, ale poskutkowało to rewelacyjną kulturą pracy, dzięki czemu obudowa wskoczyła z ostatniego na pierwsze miejsce w zestawieniu, porównując do wszystkich testowanych obudów. Przyznam, ciekawie.
No dobra, ale tak po tych testach sobie siedzę i myślę, że przydałoby się nieco więcej zróżnicowania, bo to przykład tak naprawdę na jednej obudowie, a chciałbym tezę potwierdzić, że wentylatory mają ogromne znaczenie. Tym samym wziąłem pod pachę obudowę Krux Vako i zmieniłem w niej wentylatory również ustawiając tak samo jak w domyślnej konfiguracji, tyle że na przodzie znalazły się dwie sztuki sto dwadzieścia milimetrowe, a nie sto czterdzieści jak, jak normalnie są Vako, bo takich po prostu nie miałem pod ręką. Aha, no i postanowiłem przetestować konfigurację w dwóch wariantach, na tysiąc i tysiąc trzysta R P M, żeby zobaczyć, ile stopni więcej zbijemy przy gorszej kulturze kra-, przy gorszej kulturze pracy, bo przy tysiącu, jak już zauważyliście, mocno stawialiśmy od reszty i e, ciekaw byłem, jak duży będzie wzrost poziomu głośności, a jak to jeszcze się przełoży dodatkowo na niższe temperatury. Być może tysiąc R P M to jest zdecydowanie za mało dla tych wentylatorów, zaraz zobaczymy. A więc podczas grania niższe obroty pozwoliły na praktycznie identyczny wynik jak po wyjęciu nowej obudowy prosto z pudełka, a trzysta obrotów więcej pozwoliło na odskoczenie o trzy stopnie, które przełożyły się na zdecydowanie gorszą kulturę pracy, ale mocno zbliżoną do oryginalnej konfiguracji. Wniosek jest taki, że Fluctusy potrafią się obracać o trzysta obrotów szybciej przy takim samym poziomie głośności w porównaniu do klasycznych wentylatorów Kruxa. tysiąc R P M za to pozwoliło na ponowne, delekto-, po-, ponowne delektowanie się kolosalną ciszą w pokoju. Dobra, teraz jeszcze zerknijmy na testy przy obciążeniu C P U, bo skoro już to testowałem, a zajęło to sporo czasu, to głupio byłoby tego Wam nie pokazać. Większa ilość świeżego powietrza prosto z-, w procesorze, mm, prosto w chłodzeniu procesora daje większą różnicę i bardziej jest to dostrzegalne na wykresie temperatur. W przypadku poziomu głośności mamy powtórkę z rozrywki z testu w grze Fortnite. Jeszcze po przeanalizowaniu wykresu tak tylko dodam, że Vako po zmianie wentylatorów wypadło lepiej od Ventuma dwieście, który jest od niej o jakieś sto złotych droższy w wersji A R G B, a o sześćdziesiąt złotych droższy w wersji bez podświetlenia. Czy tym samym kupno tańszej obudowy i wymiana w niej wentylatorów ma sens? W teorii tak, bo mamy lepsze temperatury, a w praktyce niekoniecznie, bo zastosowane w teście, mm, Fluctusy są serio drogie w porównaniu do cen obudów użytych w testach. No może poza X Crate od Silver Monkey, ale gdyby trafić je w okazjonalnej, mm, cenie, w jakiejś promocji lub znaleźć jakiś tańszy kompromis, który oferuje wysoką wydajność, a kosztuje powiedzmy dwadzieścia czy trzydzieści złotych za sztukę śmigła, albo gdyby kupić Fluctusy używane za dwadzieścia czy trzydzieści złotych za sztukę, to czy wtedy nie, ciekaw-, nie byłoby ciekawym rozwiązaniem wymieniać w-, fabrycznych wentylatorów na lepsze, sprzedać te wyjęte i wtedy zaoszczędzić? No, różnice w cenach nie są duże, tak jak już wcześniej wspomniałem.
Ale gdy zdecydujemy się na na przykład używaną też obudowę, albo yy, jeszcze na przykładzie x-kom Case V dwadzieścia jeden, która w promocji była po dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i na przykład dostalibyśmy jeszcze Fluctusy, załóżmy, że trzy sztuki udałoby nam się kupić za sześćdziesiąt złotych, czy jakieś trochę gorsze, jakieś Arctiki P dwanaście. W sumie ciekawe, jak Arctiki by wypadły w porównaniu z Fluctusami, co?